Jestem Wiktoria Nowak, mam trzydzieści jeden lat, a moja rodzina zawsze traktowała mnie jak cień. Mój brat, złote dziecko, odnoszący sukcesy prawnik, nie mógł zrobić nic złego. A ja zawsze byłam tą, która była ignorowana, której osiągnięcia były lekceważone, której obecność ledwie zauważano. Stałam w kuchni ciotki Haliny, przygotowując kanapki dla sześćdziesięciu gości na jej siedemdziesiątych urodzinach. Jak zawsze oczywiście. Przez ostatnie piętnaście lat byłam niewidzialną pomocą na każdym rodzinnym przyjęciu. Gotowałam, sprzątałam, obsługiwałam, podczas gdy wszyscy inni się bawili. Wiktoria, krzycząca mama z salonu. Gdzie te kanapki? Goście czekają. Wzięłam wielką tacę pełną eleganckich kanapek z łososiem, serami dojrzewającymi, pasztetami. Wszystko, co przygotowałam sama przez ostatnie dwa dni. Gdy weszłam do salonu, rozmowy ucichły na chwilę, ale nie z powodu mojego pojawienia się. Po prostu wszyscy byli zbyt zajęci jedzeniem i plotkowaniem. A wreszcie, powiedziała ciotka Halina, nawet na mnie nie patrząc. Postaw to tam, przy oknie. Ustawiłam tacę i odwróciłam się, żeby wrócić do kuchni po następną. To wtedy to zobaczyłam. Na moim miejscu przy stole, tam gdzie zwykle siadałam podczas rodzinnych spotkań, leżała pojedyncza kromka suchego chleba. Nie było na niej masła, sera, niczego. Po prostu suchy, czarny chleb na małym talerzyku. Wszyscy inni mieli pełne talerze pysznego jedzenia, które przygotowałam. Szynka w miodzie, pierogi z mięsem, sałatki, ciasta, a dla mnie suchy chleb. Podniosłam wzrok. Mój brat Kamil siedział naprzeciwko, żując kanapkę z łososiem i śmiejąc się z jakiegoś żartu wuja Stanisława. Zauważył moje spojrzenie i wzruszył ramionami. A co? Powiedział głośno, tak żeby wszyscy słyszeli. To dla ciebie w sam raz. Jesteś na diecie, nie? Ciągle narzekasz, że masz nadwagę. Salon wybuchnął śmiechem. Nawet mama chichocała, zakrywając usta dłonią. Kamil ma rację, dodała ciotka Halina. Poza tym, Wiktoria, ty przecież nie pracujesz fizycznie jak my. Ty tylko siedzisz przy komputerze. Więcej śmiechu. Moja praca jako grafik komputerowy była dla nich żartem od lat. Kolorowanie obrazków na komputerze, tak to nazywali. Stałam tam, trzymając pustą tacę, patrząc na tę kromkę suchego chleba. Dwadzieścia osiem lat upokarzania. Dwadzieścia osiem lat bycia kopciuszkiem tej rodziny. Dwadzieścia osiem lat gotowania dla nich, sprzątania po nich, wysłuchiwania ich żartów kosztem moich marzeń i aspiracji. Ale tym razem było inaczej. Tym razem miałam plan. Wiesz co? Powiedziałam spokojnie, odkładając tacę na stolik. Faktycznie jestem głodna. Zjedzę ten chleb. Wzięłam kromkę i usiadłam na swoim miejscu. Wszyscy patrzyli na mnie z zaskoczeniem. Zwykle w takich sytuacjach wybiegałam z domu w łzach. To dobrze, powiedział wuj Stanisław, unosząc kieliszek wódki. Wreszcie Wiktoria przestanie się mazgaić. Ugryzłam suchy chleb, żując powoli. Był twardy, bez smaku, trudny do przełknięcia.
Ale jadłam, uśmiechając się do wszystkich wokół stołu. Bardzo smaczny, powiedziałam. Dziękuję za troskę o moją dietę. Kamil wyglądał na zmieszanego. Spodziewał się łez, krzyków, może kolejnej dramatycznej sceny. Nie tego spokoju. Skończyłam jeść chleb i wstałam. Przepraszam na chwilę, powiedziałam. Muszę coś sprawdzić w telefonie. Wyszłam na taras i wyjęłam telefon. To, co robiłam przez ostatnie trzy godziny, było dokładnie zaplanowane. Cały czas, gdy gotowałam i przygotowywałam to przyjęcie, nagrywałam. Małą, niewidoczną kamerką przypiętą do fartucha. Nagrałam wszystko. Jak przez dwa dni gotowałam sama dla sześćdziesięciu osób. Jak nikt nie oferował pomocy. Jak w dniu przyjęcia spędziłam sześć godzin w kuchni, przygotowując dania, podczas gdy wszyscy inni się ubierali i bawili. Jak przyniosłam jedzenie do salonu i dostałam w zamian kromkę suchego chleba. Jak wszyscy się śmiali. Ale przede wszystkim nagrałam coś więcej. Trzy dni temu, przygotowując się do tego przyjęcia, zainstalowałam dyktafon w salonie ciotki Haliny. Pod pretekstem pomocy przy dekoracji domu, oczywiście. Nikt nie zwrócił uwagi na mały, czarny prostokąt schowany za wazonem z kwiatami. I teraz miałam wszystko. Każdą rozmowę, którą prowadzili o mnie przez ostatnie trzy godziny, gdy myśleli, że jestem w kuchni. Kamil opowiadał wujkowi Stanisławowi, jak Wiktoria to zawsze była dziwakiem w tej rodzinie. Mama żaliła się ciotce Halinie, że nie wiem, co zrobić z tą córką. Ciągle jakieś artystyczne fanaberie, zamiast znaleźć sobie normalnego męża. Ciotka Halina mówiła kuzynce Beacie, że Wiktoria powinna być wdzięczna, że w ogóle ją zapraszamy, przy jej usposobieniu. Ale najgorsze było to, co usłyszałam od wujostwa Kowalskich. Pamiętacie, jak Wiktoria wygrała ten konkurs graficzny? Mówiła wujowa Kowalska. Dostała pięć tysięcy złotych nagrody i była taka dumna. A przecież to była czysty przypadek, nie? Oczywiście, śmiał się wuj Kowalski. Kto by pomyślał, że te jej bazgroły mogą się komuś spodobać? Pewnie jury źle zrozumiało zadanie. Wszyscy się śmiali. Moja największa profesjonalna nagroda, moment, w którym czułam się dumna z siebie po raz pierwszy od lat, dla nich była żartem. Siedziałam na tarasie, słuchając tego wszystkiego przez słuchawki i czując, jak narasta we mnie zimna złość. Nie krzycząca, emocjonalna złość. Spokojna, zaplanowana zemsta. Wróciłam do salonu. Wszyscy nadal jedli i pili, wesoło gawędząc. Nikt nie zauważył mojej nieobecności. Ciotka Halina, powiedziałam głośno, mogłabym prosić wszystkich o uwagę? Chciałabym coś powiedzieć. Rozmowy ucichły. Niektórzy wyglądali na zirytowanych. Przerywanie ich zabawy nie było mile widziane. No dobrze, Wiktoria, westchnęła ciotka Halina. Ale szybko, ludzie chcą się bawić.
Oczywiście, uśmiechnęłam się. To nie potrwa długo. Wyjęłam telefon i podłączyłam go do głośników, które ciotka Halina miała podłączone do telewizora. Znałam ten system. To ja jej go instalowałam dwa lata temu. Chciałam wam wszystkim podziękować za dzisiejsze przyjęcie. Zaczęłam. Szczególnie za tę kromkę chleba, która była dla mnie przeznaczona. Kilka osób zachichotało. Myśleli, że żartuję. Ale przede wszystkim chciałam podzielić się z wami czymś specjalnym, nagraniem z dzisiejszego dnia. Uruchomiłam wideo. Na ekranie telewizora pojawił się obraz kuchni ciotki Haliny. Ja, sama, przygotowująca jedzenie dla sześćdziesięciu osób. Mieszanie, smażenie, pieczenie, godzina za godziną. Nikt nie przyszedł pomóc. Nikt nawet nie zapytał, czy czegoś potrzebuje. To było wczoraj i dzisiaj rano, powiedziałam spokojnie. Łącznie dwanaście godzin przygotowań. Salon był cichy. Na ekranie pokazałam moment, gdy wnosiłam tacę z jedzeniem, a wszyscy rzucili się na kanapki, które przygotowałam. Potem przyszedł moment z kromką chleba. Na nagraniu było widać doskonale. Eleganckie talerze pełne pysznego jedzenia dla wszystkich, a dla mnie sucha kromka chleba. I śmiech. Wszyscy się śmiali z mojego upokorzenia. Ale to jeszcze nie wszystko. Ciągnęłam, gdy sala roiła się od niezręcznego milczenia. Uruchomiłam nagranie audio. Głosy płynęły z głośników jak wyrok. Wiktoria to zawsze była dziwadłem w tej rodzinie. Głos Kamila. Nie wiem, co zrobić z tą córką. Ciągle jakieś artystyczne fanaberie. Głos mamy. Wiktoria powinna być wdzięczna, że w ogóle ją zapraszamy. Głos ciotki Haliny. A potem najgorsze, komentarze o mojej nagrodzie, o tym, że mój sukces był przypadkiem, że moja praca to bazgroły. Sześćdziesiąt osób siedziało w całkowitym milczeniu. Nie było słychać nawet oddechu. Przez dwadzieścia osiem lat, powiedziałam, gdy nagranie się skończyło, byłam dla was niewidzialną służącą. Gotowałam, sprzątałam, pomagałam, a w zamian dostawałam pogardę i upokorzenia. Mama otworzyła usta, żeby coś powiedzieć, ale podniosłam rękę. Nie skończyłam jeszcze. Włączyłam kolejne wideo. To było z zeszłego roku. Przyjęcie z okazji awansu Kamila na wspólnika w kancelarii prawnej. Ja w kuchni przygotowująca tort, który później wszyscy chwalili jako dzieło sztuki. Nikt nie wspomniał, że to ja go zrobiłam. A to z roku dwa tysiące dziewiętnastego mówiłam, zmieniając nagranie. Chrzciny córki kuzynki Beaty. Zgadnijcie, kto zorganizował całe przyjęcie. Na ekranie pokazałam siebie, dekorującą dom, przygotowującą jedzenie, układającą stoły. A potem moment, gdy wszyscy gratulowali kuzynce Beacie wspaniałej organizacji. Mam takich nagrań jeszcze piętnaście, powiedziałam. Z ostatnich trzech lat. Za każdym razem to samo. Ja pracuję, wy się bawicie, a potem udajecie, że mnie nie ma. Cisza była tak głęboka, że słychać było tykanie zegara w kuchni.
Ale wiecie co? Uśmiechnęłam się. To było ostatni raz. Wyjęłam z torby koperty. sześćdziesiąt kopert z napisami imion i nazwisk wszystkich obecnych. W każdej kopercie jest pendrive z nagraniami z dzisiejszego przyjęcia. I nie tylko z dzisiejszego. Każdy z was ma swój osobisty zestaw. Momenty, gdy myśleliście, że nikt nie słucha, a komentowaliście moje życie, moją pracę, mój wygląd. Zaczęłam rozdawać koperty. Ludzie brali je jak trucizną. Ciotka Halina, powiedziałam, wręczając jej kopertę, twoja znajduje się na pierwszym miejscu rozmowa z wujostwek Kozłowski o tym, jak to Wiktoria pewnie nigdy się nie wyda za mąż, bo kto by chciał taką zrzędę. To było w zeszłym roku na imieninach babci. Ciotka Halina pobladła. Kuzynka Beata, ciągnęłam, dla ciebie specjalnie przygotowałam kompilację twoich komentarzy o mojej pracy. Szczególnie lubisz wyrażenie dziecinne rysunki, prawda? Beata wpatrywała się w kopertę jak w węża. Wuj Stanisław, wujowa Kowalska, uśmiechnęłam się do nich. Wasza kolekcja jest szczególnie bogata. Trzy lata komentarzy o tym, jak to Wiktoria zmarnowała swoje życie na te artystyczne fanaberie. Wuj Stanisław wyglądał, jakby chciał się zapaść pod ziemię. A na koniec, mój drogi bracie, odwróciłam się do Kamila, dla ciebie przygotowałam prawdziwą perłę. Nagranie z imienin taty z dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie opowiadasz swojemu koledze z kancelarii, jak to się wstydzisz mieć siostrę, która maluje obrazki, zamiast znaleźć sobie prawdziwą pracę. Kamil był biały jak ściana. I na koniec, mamo, powiedziałam, podając ostatnią kopertę. Twoja zawiera rozmowę z sąsiadką panią Wiśniewską z ubiegłego tygodnia. Pamiętasz? Gdy mówiłaś, że wolałabyś, żeby Wiktoria w ogóle się nie urodziła, bo nic tylko kłopoty z tą dziewczyną. Mama upuściła kopertę. Jej ręce drżały. Każdy z was, powiedziałam głośno tak, żeby wszyscy słyszeli, przez lata myślał, że może bezkarnie komentować moje życie, upokarzać mnie, ignorować moje osiągnięcia. Myśleliście, że jestem głupia, że nie słyszę, że nie pamiętam. Wstałam na krzesło, żeby wszyscy mnie widzieli. Ale się myliliście. Słyszałam wszystko, pamiętałam wszystko i nagrywałam wszystko. Wiktoria, wyszeptał Kamil, to... to nie tak, jak myślisz. A jak? Zapytałam. Jak to jest, Kamil? Może opowiesz wszystkim, jak to naprawdę jest, gdy przez lata mówisz znajomym, że twoja siostra to żenada dla całej rodziny. Kamil milczał. Może ciotka Halina wyjaśni, dlaczego kromka suchego chleba to odpowiedni posiłek dla osoby, która przygotowywała jedzenie dla sześćdziesięciu ludzi przez dwa dni? Ciotka Halina patrzyła w podłogę. Albo może mama powie, dlaczego nigdy nie zapytała, czy potrzebuje pomocy przy gotowaniu? Mama płakała cicho. Nikt nic nie ma do powiedzenia? Zapytałam. To dziwne. Zwykle tak dużo macie do powiedzenia o mnie. Weszłam do środka salonu i stanęłam w centrum, otoczona sześćdziesiąt parami oczu pełnych wstydu i strachu. Więc powiem wam ja, zaczęłam. Przez ostatnie trzy lata, odkąd moja firma graficzna zaczęła przynosić zyski, zarabiam więcej niż połowa z was.
Moje dziecinne rysunki to projekty logo dla międzynarodowych korporacji. Moje artystyczne fanaberie to kampanie reklamowe, które widzieliście w telewizji i internecie. Niektórzy ludzie patrzyli na mnie z niedowierzaniem. W zeszłym roku, ciągnęłam, zaprojektowałam logo dla sieci sklepów spożywczych Fresh Market. Widzieliście je? To te zielone, eleganckie literki na białym tle. Za ten projekt dostałam trzydzieści tysięcy złotych. Szmer przebiegł przez salon. Trzy miesiące temu podpisałam kontrakt z agencją reklamową w Warszawie. Wartość kontraktu to dwieście tysięcy złotych rocznie. Teraz wszyscy patrzyli na mnie z otwartymi ustami. A w przyszłym tygodniu, uśmiechnęłam się, otwieram swoją galerię sztuki w centrum Krakowa. Będę wystawiać prace młodych, polskich artystów. Inwestorzy są tak zainteresowani, że galeria jest już wyprzedana na pierwsze sześć miesięcy. Kompletna cisza. Więc gdy następnym razem będziecie komentować moje bazgroły, pamiętajcie, że te bazgroły pozwoliły mi kupić mieszkanie w centrum miasta, samochód i założyć biznes, który prawdopodobnie jest bardziej dochodowy niż większość waszych prawdziwych prac. Wuj Stanisław chrząknął. Wiktoria, my nie wiedzieliśmy. Oczywiście, że nie wiedzieliście, przerwałam mu, bo nigdy się nie zapytaliście. Przez dwadzieścia osiem lat załatwialiście moje życie, nie zadając sobie trudu, żeby dowiedzieć się, jak naprawdę wygląda. Wzięłam swoją torebkę i płaszcz. A teraz pójdę do siebie. Do mojego mieszkania, które kupiłam za pieniądze zarobione na kolorowaniu obrazków. Będę jeść kolację, którą zamówię z restauracji, bo stać mnie na to dzięki moim artystycznym fanaberiom. Zatrzymałam się przy drzwiach. Aha, i jeszcze jedno. Te nagrania, które macie w kopertach? To nie jedyne kopie. Mam backup w chmurze na trzech różnych serwerach. Na wszelki wypadek, gdyby ktoś wpadł na pomysł, żeby je zniszczyć. Wyszłam z domu, zostawiając za sobą sześćdziesiąt osób w kompletnym milczeniu. W samochodzie siedziałam przez chwilę, oddychając głęboko. Serce biło mi jak szalone, ale po raz pierwszy od lat czułam się wolna. Telefon zaczął dzwonić pięć minut później. Mama? Nie odebrałam. Potem Kamil. Także nie odebrałam. Ciotka Halina, wuj Stanisław, kuzynka Beata. W ciągu godziny moje telefon odnotował trzydzieści dwa nieodebrane połączenia i dwadzieścia jeden wiadomości tekstowych. Przeczytałam tylko pierwszą, od mamy. Wiktoria, musamy porozmawiać. To nie może tak zostać. Ale mogło i zostało. Następnego dnia zmieniłam numer telefonu. Tydzień później przeprowadziłam się do nowego mieszkania, nie podając nikomu z rodziny adresu. Otworzenie galerii było wielkim sukcesem. Przyszło ponad dwieście osób. Sprzedałam dzieła warte pięćdziesiąt tysięcy złotych podczas pierwszego wieczoru.
Lokalne gazety napisały o mnie artykuły, nazywając wschodzącą gwiazdą krakowskiej sceny artystycznej. Rok później ktoś wysłał mi wycinki z gazet. Jeden z artykułów miał tytuł Sukces Wiktorii Nowak. Od ignorowanego talentu do uznania w świecie sztuki. W artykule była moja wypowiedź, wyjaśniająca, jak rodzina może być największą przeszkodą w realizacji marzeń. Czasami zastanawiam się, czy któreś z tych sześćdziesięciu osób przeczytało ten artykuł. Czy rozumieją teraz, że ta dziwadło z artystycznymi fanaberiami stała się kimś, o kim piszą gazety? Ale prawdę mówiąc, to już nie ma znaczenia. Zbudowałam sobie nowe życie, otoczone ludźmi, którzy szanują mnie za to, kim jestem. Moja galeria prosperuje, moja firma graficzna ma klientów z całej Europy, a ja w końcu czuję się dumna ze swoich osiągnięć. Kromka suchego chleba nauczyła mnie czegoś ważnego. Czasami najlepszą zemstą jest po prostu sukces. I spokojne, eleganckie pokazanie wszystkim, jak bardzo się mylili. Dziś, gdy siedzę w swojej galerii, patrząc na piękne dzieła na ścianach i słuchając pochwał klientów, wiem, że tamto przyjęcie było początkiem mojego prawdziwego życia. Życia, w którym nie jestem cieniem, ale główną bohaterką.